Siemaneczko, cześć, dzień dobry, niedziela, godzina dwunasta zero zero. No właśnie, punktualnie. Na kanał wleciał odcinek z przekazaniem Passata. Akcja, czyli ostatnie auto dla widzów, przerodziła się dość nietypowo, bo chyba pamiętacie, że zakupiłem samochód, który miał sześćset pięćdziesiąt tysięcy przebiegu, udokumentowane, chciałem pokazać, że można, że duży przebieg nic złego nie znaczy, chciałem zniszczyć ten samochód, wy zadecydowaliście łysy, zrób z niego fajny projekt. No, gusta są różne, niektórym się on podoba, niektórym się nie podoba. Pamiętacie, prosiliście też, żeby roz-, zrobić, e, wyniki, e, konkursu na żywo, odpaliliśmy niedzielnego, e, live'a, w którym też zrobiliśmy cel, że cegiełka na fury marzeń by M cztery K, gdzie żeście cały cel zebrali i w ogóle, o tym opowiem na końcu. Zatem no jest już ze mną nowy właściciel Passata, porozmawiam z nim chwilę, mam nadzieję, że nie będzie się denerwował, bo to też tak nie jest łatwe wejść na taką milionową publiczność. A Wam dziękuję za to, jak się zachowaliście, z gratulacjami, ze wszystkim, żeście Bartka znaleźli od razu, znaleźli jego profil, zaspamowali go gratulacjami wszystkim innym, ale to świadczy o tym, że tworzymy bardzo dojrzałe społeczeństwo, jeżeli chodzi o kanał Miłośnicy Czterech Kółek, więc zostańcie do końca, bo jest jeszcze parę niespodzianek, o których chcę powiedzieć. Jest ze mną Bartek, przywitam się.
Cześć.
I co? Na żywo lepiej.
Na żywo dużo lepiej, <laughs> naprawdę. Szok.
Powiedz mi, bo bardzo mnie interesuje, mnie i operatora, jak to jest uczucie, kiedy oglądasz na żywo wyłonienie zwycięzcy i nagle dowiadujesz się, że to ty, bo ty oglądałeś z żoną.
Mhm, tak, tak, tak. Znaczy dla mnie to był szok w ogóle. <laughs> Naprawdę, jak ludzie rozmawiali z tobą kiedyś i mówili, że trzęsą się w ogóle, tak? To jak się można trzęść, jak się usłyszało, że się wygrało coś? A to naprawdę jest taka, takie, takie emocje, <laughs> że naprawdę szok.
No słyszeliśmy przez, słyszeliśmy przez telefon, bo ja dałem na głośno mówiący, e, i nie chciałeś tylko krzyczeć ze względu na to, że dziecko wasze.
Tak, tak, tak. Tak, tak. Ja myślę, że bym wszystkich sąsiadów wtedy, to znaczy pobudził, no to jeszcze wcześniej było, ale <laughs> rzeczywiście wszyscy by wiedzieli.
Powiedz mi, jesteś z Kielc.
Tak.
Kielc, tak, właśnie, bo jeszcze chcieliśmy załatwić, jak jechałeś do nas, e, płytę, bo jest płyta dla ciebie do odbioru, ale to chłopaki w, z letniego dadzą ci bezpośrednio, ja ci dzisiaj dam taką płytę zastępczą. No dobra, no o tej płycie mowa i teraz każdy się zapyta, Łysy, kiedy będzie ten kawałek dostępny w sieci? Już w Wigilię na kanale Letni będzie autorski kawałek, który zrobiliśmy na live'ie, będzie teledysk, teledysk już mamy nagrany i mam nadzieję, że będzie się dobrze słuchało, bo śpiewać to może ja nie umiem, ale wyszło fajnie. E, jakie wrażenie, bo jakby my teraz odpaliliśmy kamerę, ale my już od godziny sobie chodzimy wokół samochodu, żeby się wyluzować.
Tak, tak. No niesamowity jest samochód i kurczę, wszystkie te części, jak oglądaliśmy, czy na Instagramie, czy gdzieś, tak, czy na YouTubie, poszczególne części, jak tam prezentowałeś, no kurczę, no szok po prostu, że to się może tak, tak fajnie zgrało, tak?
E, właśnie, powiedz mi, jakie będzie przeznaczenie tego auta, jeżeli chodzi o to, co... Bo widzowie zaraz będą pytać, czy to jest, będzie daily, czy to będzie po prostu takie wystawowe auto.
Raczej zabawka, raczej zabawka, tak?
A raczej...
Rzeczywiście mówię, no, no nie przejedzie się tym niezauważony raczej, tak? <laughs> Po prostu też, no i strach to trzymać tak No ja mieszkam pod blokiem, tak, więc <laughs> nie da rady.
Rozmawiałem z Bartkiem, powiedział, powiedział, że na razie nie sprzeda, a pewnie ogólnie nie sprzeda.
Tak, tak. <laughs>
Rozmawialiśmy z Bartkiem, że jest to projekt rozwojowy, który można rozwijać, więc mam nadzieję, że pojawisz się na eventach, które będziemy robić czasami, tak jak tak było spotkać.
Tak, dalej ciągnąć. Mhm. Będziemy się starać na pewno. <laughs> Tak, tak.
E, masz dziecko, ile dziecko ma lat?
Dwa latka, dwa latka.
Dwa latka. Chłopiec, dziewczynka?
Chłopiec, Michałek.
No, Michałek.
<laughs>
Widzicie? A widzem jesteś od którego roku?
No, dwa i pół roku na pewno, ale nadrabiałem filmiki, <laughs> tak? Wcześniejsze też. Chociaż moje zdolności mechaniki, mechaniczne są dużo, dużo, dużo słabsze na pewno od większości.
Nie no, wiesz, kanał motoryzacyjny ma różne wątki, natomiast jeżeli chodzi o, to też by, wy byście chcieli wiedzieć, kwestie podatkowe, kwestie formalne to my za każdym razem bierzemy na siebie i coś, o czym Ci nie mówiłem, e, ubezpieczenie też e, dostaniesz od nas gratis.
Mhm.
Firma Mubi, która tutaj bardzo mocno sponsorowała, zrobiła ubezpieczenie na Kocura, wyszło sześćset czterdzieści złotych, więc naprawdę za O C jest to spoko.
Super. Matka, super. Mhm.
E, zobaczymy, co z blachami, bo tej, tego nie, żeśmy nie dogadali.
Mhm.
Stasiu mówi tak, ja mówię tak, ty mówisz tak.
Różnie może być, no.
Mam nadzieję, że się uda blachy zostawić, chociaż jest obowiązek przerejestrowania.
Mhm. Mhm.
Można oglądać. A, wiem czego nie. Chodź do środka, bo tego jednego ci nie zdradziłem, czy nie odpaliłem ci Audi.
No.
Wsiądź sobie na pasażera, a ja idę znaleźć kluczyk.
Aha.
Oczywiście Artur z Too Loud For You zawsze krzyczy na mnie, łysy na odpalonym puszczaj. No to teraz na odpalonym będę puszczał. Podgłośnie. Stasiu, jak słuchawki? Jak, jak wrażenie?
Jest moc.
Dobrze, robi robotę.
Jest moc. Cały, no.
No nie, to się oddychać nie da.
Cały.
A teraz ci puszczę kawałek, który mm, pokaże możliwości, ale nie mogę go tu, bo mi YouTube zablokuje. No, czyli gra.
Tak.
Robi wrażenie, nie? Chłopaki z Too Loud For You zrobili. To jest aż, aż uśmiech na twarzy wywołuje.
Tak, od razu.
Słuchaj, ja jeszcze zrobię jedną rzecz, też nie reżyserowaną, czyli to jest twoje.
<laughs> Super. Dzięki.
Drugi dostaniesz, bo jeszcze jest jeden zapasowy. Komplet dokumentów, które były z tym Passatem. E, jedną rzecz, Bartku, muszę przeprosić wszystkich, bo no, pracuję od trzech tygodni non-stop, nie? Niedziela i tak dalej. Wiesz, czego zapomniałem? Chłopaków wszystkich zebrać, miałem im zadzwonić i chciałem przeprosić wszystkie ekipy, które brały udział, że zamuliłem.
Mhm.
Natomiast no tutaj Stasiu teraz wyświetli wszystkich, którzy występowali w krótkich shotach. Od oklejania, po chłopaków z Too Loud For You, po chłopaków od tutaj tapicerki, więc naprawdę dziękujemy. No i co, Bartku, no jednak da się.
Da się. Ja w ogóle też chciałem bardzo w tym momencie podziękować wszystkim, nawet jak No tobie najbardziej, prawda, wiadomo, organizatorowi, ale wszystkim naprawdę, którzy tu brali udział przy tym projekcie i no naprawdę jestem wdzięczny i będziemy szanować.
Nie, nie, nie ma, nie ma ich fizycznie. Znaczy wiem, to jest dzięki, dzięki takim ludziom jak ty, to jest dzięki widzom. A powiedz mi, na co dzień czym jeździsz?
Peugeotem pięćset osiem, dwunasty rok.
Peugeotem pięćset osiem. Peugeot, a ładne autko, ładne autko. No dobrze.
No teraz już mniej, <laughs> po, po latach, a w tam mieście, ale no
<laughs> Słuchaj, Bartku, no naprawdę to się, to się dzieje, takie rzeczy się dzieją, kochani. E, podsumujmy, dlatego że e, no mam dla Was niespodzianki, dlatego że od stycznia zaczynamy. No i może się okazać, że zaraz przypadkowo kiedyś może pięćset osiem trafi do Fury Marzeń by M cztery K. A tobie życzę bezpiecznej podróży do Kielc. Niech służy to auto jak najlepiej, konfiguruj go sobie, tak powiedziałem, z wnętrzem, jak chcesz, czy zamontować normalne pasy, czy cztery fotele. Żeśmy na razie taką konfigurację zrobili, bo pasy muszą być czterdzieści pięć, natomiast to już dowolność jest, ja totalnie się nie wtryniam w ten projekt, zrobiłem go na tyle, ile mogłem. No i tyle, no. Wiesz co, jest we mnie takie uczucie zawsze, że trochę taka część mnie wyjeżdża i zawsze się o to boję, więc będzie dobrze, tak? Będzie dobrze.
będzie dobrze, będzie dobrze, na pewno.
Dobra, leć, uważaj na siebie.
<laughs> Dzięki bardzo.
Ciężkie są to dla mnie chwile, bo no taki kawałek mnie odjeżdża z firmy, kawałek mojej załogi. Chciałem podziękować wszystkim ludziom, którzy wzięli udział przy tym projekcie, który był trudny, mimo że dla niektórych to tylko Passat, ale zakres pracy, serce włożone w tą pracę. Przede wszystkim podziękowania zacznijmy dla firmy M-Tuning, która już w dwa tysiące dwudziestym będzie z nami non-stop współpracować. Wchodzimy w taką bardzo ścisłą kooperację, no bo wsparcie tymi wszystkimi elementami, które tutaj przyszły, to było naprawdę coś, że ja pierwszy raz nie musiałem wydać kilkudziesięciu tysięcy złotych, a w samych częściach tutaj to wliczałem wam kiedyś ile pieniędzy, więc wielki like dla M-Tuningu. Projekt. No gdyby nie Hubi Design, wszystkie linki macie w opisie, to tak to by to nie wyglądało. Gdyby nie poświęcenie całej mojej załogi, ekipy, żeby tu siedzieć, żeby to wykończyć, to by tak nie wyglądało. A bardzo chciałbym podziękować, bo też dostałem wsparcie i, i, i tutaj macie, wam się wyświetla strona mubi kropka p l i cieszę się, dlatego że mubi kropka p l od przyszłego roku już tak naprawdę z nami we wszystkich fajniejszych projektach będzie uczestniczyć. To też jest duże odciążenie dla nas. No i co? Przygotowaliśmy dla Was jeszcze z mubi kropka p l. Właśnie, widzicie tutaj na stronie. Jak klikniecie tutaj strona dla M cztery K, to macie rabat sto pięćdziesiąt złotych wraca Wam za zakup polisy. No i tyle. Link macie w opisie. Podziękujmy wszyscy. Podziękujmy jeszcze raz wszystkim ludziom, którzy brali udział w projekcie. Tam im na Facebooku zostawcie lajka, bo od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku ja się nie zatrzymam. Przede wszystkim to jest co, to, co chcieliście słyszeć. Ja się nie zatrzymam. Lecimy z tematem Fury Marzeń by M cztery K, gdzie po prostu wasze samochody będę brał i robił na antenie tak, jak uważamy, żeby było naprawdę fajnie. Wiemy, że Artur z Too Loud for You będzie wspierał wszystkie projekty, jeżeli chodzi o audio. Wiemy też, że wszystkie firmy z nami zostają, więc coraz będą to syte projekty. Pytacie się pewnie, ile tych projektów damy radę zrobić w przyszłym roku.
W tym roku zbudowaliśmy pięć samochodów, z czego dwa naprawdę trudne, bo Passat wbrew pozorom był trudnym samochodem, jeżeli chodzi o ilość przeróbek, a najtrudniejszym to był Polonez z silnikiem od Hondy S dwa tysiące. No i znalazł się zwycięzca, ale to mówiłem na live, na szczęście. Może mi się w przyszłym roku uda odkupić to auto, zależy ile będą za nie chcieli. dwa tysiące dwudziesty wasze auta będą picowane. Może być tak, że odpali mi i w końcu zrobię to E czterdzieści sześć z dwa J Z M jako, no to miało być ostatnie auto dla widzów, ale cóż, jedna rzecz, za którą chcę podziękować, to za to, że jesteście wy. Dlatego, że takie wsparcie, jakie dajecie mi, mojej ekipie do działania, potrafi góry przynosić. I bez was to nie miałoby sensu. Dlatego kanał tworzycie wy jako widzowie, nie łysy jako człowiek, który nie zna się, jest nie mechanikiem, jest B i F i w ogóle, tylko wy jako społeczność, więc no dajcie znać, co myślicie o tych furach marzeń i innych ewentualnie projektach. W tym roku widzimy się jeszcze na dwóch odcinkach i jednym najważniejszym dla mnie, czyli podsumowaniem roku i to się wytnie dwa tysiące dziewiętnaście, gdzie przedstawię plany działania na następny rok. Dziękuję też Stasiowi, który stoi tu z drugiej strony kamery, pomachaj ręką. O, tu. On też ma swój kanał, tu się wyświetla i robi inside, czyli jak wygląda życie operatora z drugiej strony. Ostatnio wleciał odcinek po mojej namowie, więc koniecznie zajrzyjcie. Cieszę się i trochę się smucę, ale może teraz wreszcie odpocznę, bo święta, więc kochani, zdrowych, wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia życzę ja, życzy cała ekipa M cztery K Garage, M cztery K Garage Szemud, Kościerzyna, już Wrocław, a od następnego roku cała Polska, aby te święta były naprawdę wspaniałe, rodzinne, aby spełniły się wasze marzenia, wasze motoryzacyjne marzenia i aby życie nie było tak trudne. Może być tylko lepiej, choć mogą być chmury na horyzoncie. Naprawdę spędźcie te święta dobrze, mądrze i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Jeden, kamery nie ma, rozmawiasz ze mną.
Okej. <laughs>
Nie przejmuj się totalnie. Jesteśmy? Lecimy z tematem fury marzeń, ban... Przestaw kadr. O.